Tyle co skończyłem nagrywać. Kurde. I leży kolejna tyka na polu. Jeszcze mam do niej jakieś 100 metrów. Przed chwilą taki dziesiątaczek. Typowa gałęziówka. Ale teraz zdecydowanie coś większego. I to jak na tą porę roku. Kurde. Jeden z brzegu przy miedzy, drugi z brzegu przy miedzy. Jest piękna tyka. Jak na tą porę roku naturalnie. Kurde. A w nocy miałem wstać i popatrzeć, kurde, na te byki. Co tu się robi. Proszę. Już jest 19 sztuka. I to nie jest komplet. Dwunastak. O kurczę, powiem wam. Trzeba zamiatać na tym pole, bo jak jest druga inna, może jeszcze leżą. Dasz bór.